Ewolucja logistyki nowoczesnej, do czego nas przyzwyczaja, do takich terminów jak fix time slot, ASAP, just in time. Po prostu czas to pieniądz w logistyce i wszystko naprawdę jest planowane z coraz mniejszym marginesem błędu i dlatego też mamy coś, co też o tym pojęciu warto powiedzieć, czyli real time visibility, czyli to, o co was proszą operatorzy logistyczni, tak? Czyli o, dzień dobry, chcemy z pana z telematyki sobie skorzystać i widzieć, kiedy widzieć pozycję pana pojazdu, tak? My nie chcemy się do pana logować, my nie chcemy mieć wglądu do pana systemu, my chcemy, żeby po prostu pan nam udostępnił pozycję tego pojazdu, tak? I to real time visibility staje się standardem i nie unikniemy tego. Nie mamy się czego bać, jeżeli chodzi o udostępnienie tych danych, a poza tym, nawet jeżeli, nie wiem, ktoś będzie bardzo konserwatywny i będzie twierdził, że nie chce udostępniać pozycji swojego pojazdu, to po prostu nie dostanie wielu kontraktów. Bo obecnie wygląda to tak, że coraz częściej nawet na prostych, pojedynczych, spotowych zleceniach branych z giełdy, ktoś od nas próbuje wymagać, żebyśmy mu podczas realizacji tego zlecenia nadawali na bieżąco pozycję pojazdu do systemu. A po co on chce tą pozycję? Żeby on sobie też wyliczał w tym swoim systemie jakąś tam ETę, która może niekoniecznie będzie tak zaawansowana jak u nas w Gboxie i uwzględniała czas pracy, aktualny z tachografu i tak dalej, ale na przykład będzie mu po prostu pokazywała, gdzie jest samochód i pokazywała dystans do celu, na podstawie czego sobie będzie w stanie zobaczyć, czy ten towar dojedzie na magazynu na czas, czy nie. Także nie bójmy się, po prostu łańcuchy dostaw będą coraz bardziej transparentne i to przekazywanie danych po prostu stanie się standardem i w tą stronę tak naprawdę te nowoczesne łańcuchy dostaw idą, że nie będzie informacji do ukrycia, wszystko będzie przekazywane po prostu na bieżąco.
Takim standardem, który się wydarzył w naszym życiu, jest chociażby śledzenie przewozów kurierskich, gdzie mamy bardzo dokładny wgląd do tego, na jakim magazynie znajduje się aktualnie przesyłka i wiemy, że ona nadejdzie do nas jutro, a nie z opóźnieniem, więc siłą rzeczy sami z tego korzystamy na co dzień przy naszych prywatnych zamówieniach.